Dzień dobry, ja nazywam się Andrzej Tucholski, jestem psychologiem biznesu, jestem strategiem komunikacyjnym, a oprócz tego prowadzę bloga, YouTube'a i podcast. Trochę wszędzie mnie pełno, ale gdzieś tam tą moją pasją, która łączy wszystkie dziedziny, którymi się zajmuję, jest edukacja, głównie dlatego, że sam miałem z nią różne zmagania i nie zawsze było mi z górki. Moi drodzy, jednym z największych wyzwań, z którym zmaga się każdy twórca internetowy, który próbuje przeżyć współcześnie, a także cały, cała dziedzina edukacji, jaką mamy, z jaką mamy do czynienia, jest to, jak mówić, żeby ktokolwiek słuchał. I to zawsze było trudne. Ludzie co do zasady... Ludzie tylko dla, jest takie powiedzenie, że ludzie tylko dlatego słuchają, bo wiedzą, że kiedyś przyjdzie pora, by mogli się odezwać. Bardzo lubimy mówić, bardzo lubimy nadawać na zewnątrz i absolutnie zostało to już podkręcone do niebotycznych rozmiarów w dobie internetu, gdzie każdy jest nadawcą. Zresztą niedaleko stąd dziewięć lat temu miała miejsce pierwsza konferencja dla blogerów w Instytucie Sztuki Wyspa na terenie Stoczni i wtedy już zostało to powiedziane przez jednego z analityków rynku z Ameryki, że wkrótce wszyscy będziemy blogerami. Każdy ma konto na Instagramie, na Facebooku, wszyscy mówią. Problem jest tylko taki, że mało kto słucha. I problem jest globalny, problem jest społeczny. W kontekście edukacji problem jest też związany z tym, że musimy mówić do osoby w innym wieku niż my. Jak w takim razie, moi drodzy, do tego w ogóle podejść? Postanowiłem rozpocząć od historyjki. Jest taki amerykański autor Tim Ferriss, którego bardzo lubię. Miałem ogromną przyjemność być zaproszonym na premierę jego książki w, i będąc osobiście, widząc go osobiście, spytałem się go o tą historyjkę, uśmiechnął się, on ją uwielbia opowiadać. Moi drodzy, Tim Ferriss, autor, którego książki zostały przetłumaczone na kilkadziesiąt języków, sprzedane w milionach egzemplarzy, bardzo długo nie umiał nauczyć się ani czytać, ani pisać. Był w pierwszej klasie podstawówki, drugiej klasie, trzeciej, no i nic. Nauczyciele próbowali wszystkiego, próbowali go przekonać, że to jest ważne, próbowali go przekonać, że musi, próbowali go przekonać przez rodziców, przez rówieśników, no, że może w grupie się nauczysz pisać i czytać, a on nic. Okazało się, że on nie do końca rozumie literki. Nie wie, co oznacza która, są to dla niego symbole zagadki, trochę takie, jakby sobie rysował hieroglify. Jakie było rozwiązanie zagadki? W pewnym momencie, dzięki Bogu, wzięła go na stronę nauczycielka i z nim pogadała nie jak z dzieckiem, tylko jak z równym. I się go spytała: Timothy, czemu ty się tego nie chcesz nauczyć? Co ci w tym przeszkadza? Powiedz mi. Serio, nie będę cię oceniać, nie ma złych odpowiedzi. Na co on mówi? No, że po co mu te literki? To jest takie głupie, to jest tylko przydatne w szkole. Na co pani mu powiedziała, ale przecież z literek się pisze, literki tworzą wyrazy. On tak, mhm, proszę kontynuować, to zaczyna mieć sens. I nauczycielka dokończyła, przecież znając literki będziesz mógł sam czytać komiksy. Będziesz wiedział, co jest w chmurkach, będziesz wiedział, co mówią postacie. I w tym momencie kilkuletni Tim Ferriss rzucił z całej siły papierami o biurko i się zdenerwował, czemu nikt mu wcześniej nie powiedział, że literki są po to, by czytać komiksy.
Nie przyszło mu to do głowy i to bawi nas jako dorosłych, ale dla kilkulatka to może być niesamowite odkrycie, że literki to jest to coś, co jest potrzebne, by czytać komiksy. I moi drodzy, my, każdy z nas, wszyscy tu, w różnym wieku natrafiamy na różne literki. Ja na przykład przez lata nie mogłem zrozumieć, po co się uczyć nut. Teoria muzyki była dla mnie trudna, nie radziłem sobie zupełnie z tym, aż natrafiłem na wyjaśnienie, które zmieniło moje życie, mianowicie zapis nutowy to jest taki scenariusz dla muzyka. I z jakiegoś powodu wszystkie puzzle powpadały na swoje miejsce, ja nagle uznałem, no faktycznie, czemu nikt mi wcześniej tego nie powiedział? Różni ludzie w różnym wieku mają swoje literki, nie rozumieją, czemu coś robią, a jak się nie rozumie, czemu coś się robi, niestety nie da rady pójść dalej. Moi drodzy, jeśli chcemy, by uczeń doszedł do czegoś, zaczął się czymś interesować, klasycznym słowem mówi się wtedy, że trzeba inspirować. Inspiracja oczywiście, że jest fajna. Nauczyciel musi być charyzmatyczny, zarazić tą chemią, fizyką, czymkolwiek. Ale inspiracja jest po pierwsze krótkoterminowa, po drugie bardzo się opiera o charakter nauczyciela i w tym momencie aż za duży wysiłek stawiamy na nauczycielach, żeby każdy z nich umiał zarazić każdego wszystkim. A po trzecie jest też trudna, bo do ucznia uczeń może po prostu nie mieć predyspozycji ścisłych lub humanistycznych i średnio się tym interesować. Dlatego z psychologicznego punktu widzenia o wiele lepszym rozwiązaniem jest rozmawianie o sensie tego, dlaczego się uczymy. Sens w rozumieniu psychologicznym. Jaki jest powód, dla którego ja to robię? I odpowiedź zła to jest, bo ja ci każę, bo będzie na sprawdzianie, bo jest w programie i bo trzeba. To są złe odpowiedzi, moi drodzy. A dobre odpowiedzi są takie, że na przykład matematyka to jest jak siłownia dla mózgu. Dzięki niej myślisz logicznie, ciężej cię oszukać, ciężej cię okłamać, umiesz bardziej krytycznie podejmować decyzje, jesteś mądrzejszy. I to jest argumentacja, która przemówi nawet do małego dziecka. Jesteś po prostu mądrzejszy. Czy będziesz kiedykolwiek tą deltę nieszczęsną wykorzystywał w życiu? No ja wam przysięgam, że nie. Ale dzięki znajomości tej delty będziesz o tyle sprytniejszy od innych ludzi, których spotkasz w swoim życiu, o tyle mądrzej będziesz mógł radzić sobie na przykład w dziedzinie, która cię fascynuje. Wobec tego proste równanie, żeby tej matematyki trochę było na moich slajdach. Moi drodzy, sens i konsekwencja równa się sukces. Ale przejdźmy teraz już do praktycznych rzeczy. Z czym my się zmagamy? Bo powiedzieć, że sens i konsekwencja to sukces, to jak nic nie powiedzieć w kontekście czasów, w których żyjemy. Po pierwsze, zmagamy się jako ludzie, którzy próbują do kogokolwiek mówić z technologią. I ta wojna jest już, zależy jak na to spojrzeć, wygrana lub przegrana. Możemy zabierać dzieciakom komórki, ale to nic nie zmieni. Dzieci mają dostęp do Wikipedii, a dziecko będzie wiedziało przy pomocy komórki więcej niż nawet najlepszej klasy profesor bez komórki przy sobie i trzeba sobie z tym radzić. Drugim elementem, który się zmienił w naszych czasach, jest to, że zmieniła się koncepcja wiedzy. Co jest dosyć zabawne, jest taki stary żart, że od samego dołu w górę. Uczeń powinien wiedzieć wszystko, student tam powinien wiedzieć, co jest w którym podręczniku, ktoś tam powinien wiedzieć, co jest w którymś dziale, adiunkt powinien tam coś wiedzieć, a profesor powinien tylko wiedzieć, gdzie są adiunkci. I to styknie. I moi drodzy, dokładnie tak samo zmieniła się koncepcja wiedzy. Dzisiaj trzeba uczyć nie tylko tego, jak nazywa się jakiś żleb w górach, tylko trzeba uczyć ogółu znajdywania tych informacji, jak podchodzić do przyrody, jak podchodzić do geografii. Znowu, łatwiej powiedzieć niż zrobić, bo to wymaga zmian programowych, To też można obejść. Rzeczą, która nie wymaga zmian programowych, jest to, że młodzi ludzie spodziewają się zarówno umiejętności twardych, jak i miękkich w, na swojej ścieżce edukacyjnej, nawet jeśli przedmiot jest typowo ścisły. Nawet jeśli przedmiot jest typowo ścisły, nawet jeśli mówimy, a z przedmiotów humanistycznych również, jeśli mówimy o historii, o języku polskim. Dobrym pomysłem jest zwracać uwagę, jak to będzie przydatne, w jaki sposób możesz to wykorzystać. Nie wiem, czy Państwo kojarzą... Mm, nie wiem, czy Państwo kojarzą a, taką, taką, albo mam mało czasu, opowiem kiedy indziej. Zapraszam do kuluarów. <laughs> Czasami mnie ponosi, drodzy Państwo. Jeśli chodzi o kolejne zmagania, z którymi się zmagamy, to również są oczekiwania społeczne. Młodzi ludzie żyją dzisiaj w bardzo dużej trudności, z którą ludzie z trochę starsi wiekiem, i szczerze mówiąc nawet ja już jestem starszy wiekiem w tym, w tym równaniu, a mam jeszcze nie mam trzydziestu lat, drodzy Państwo. Młodzi ludzie w tym momencie mają dosyć duży problem, mianowicie nie mają zielonego pojęcia, na czym polega udane życie i te oczekiwania społeczne są trudne. Czy udane życie to jest mieć pracę, ale co to znaczy mieć pracę? Taką, którą lubisz, czy taka, która zarabia? Taka, która zarabia na ciebie, czy na rodzinę? Czy ważniejsze jest mieć, czy najważniejsze jest mieć doświadczenia? Kto odpowie na te pytania? W zasadzie nikt. Mamy ogromny kryzys wartości, mamy bardzo duży problem z tym, jak zdefiniować swoją przyszłość i uwierzcie mi, młodzi mają jeszcze bardziej pod górę. Więc jeśli jedyne, co mamy im do zaoferowania, to powiedzenie naucz się tego, bo trzeba, to niestety nie rozwiązuje problemu i młodzi mogą zacząć czuć się oszukiwani. Co w takim razie możemy, moi drodzy, z tym zrobić? Przekazać sens, bo ogromną rolą nauczyciela, o której się trochę rzadko współcześnie mówi, a w mojej opinii jest kluczowa dla wszystkiego, jest też to, że nauczyciel powinien nie tylko przekazać wiedzę, jak się nazywa ten nieszczęsny żleb, tylko powinien również w jakiś sposób powiedzieć minimalnie chociaż uczniowi, jaka jest wartość czegokolwiek. Dosłownie przed chwilą na warsztatach opowiadałem, że wspominam z ogromnym sentymentem mojego ukochanego nauczyciela geografii z gimnazjum jeszcze, profesora Bombla, który na pierwszych zajęciach spytał się mnie, czy ja umiem notować. Spytał się nas wszystkich. No ja jakby wiedziałem, jak to się skończy, więc powiedziałem, że nie, nawet, nawet nie próbowałem z nim jakkolwiek żartować. I on powiedział, to ja was nauczę. I oprócz tego, że mnie nauczył różnych stolic geograficznych, on mnie nauczył, jak się notuje, bo doszedł do wniosku, że nie ma geografii bez odpowiedniego systemu nauki. Ja będę tego człowieka wspominał przez kolejne spokojnie sześćdziesiąt lat. W kontekście przekazywania sensu bardzo jest jedna ważna kwestia z młodymi ludźmi. Oni wyczuwają, nikt tak, nikt tak dobrze jak młodzi nie wyczuwają, że są robieni w konia. To absolutnie widać po internecie. Jak ktoś próbuje udawać fajnego, memowego, zabawnego w internecie, pierwszą grupą społeczną, która go zdemaskuje i dojedzie i powie nie, nie oszukałeś mnie, nie, czy nie jesteś jednym z nas, nawet nie próbuj. Będzie właśnie młoda ekipa. Wobec tego, będąc osobą, która mówi do młodych ludzi, musimy zaakceptować, że jest jak jest. Oni ze swoją Wikipedią wiedzą więcej bardzo często niż nauczyciel. Realia są jakie są. Oni też nie wiedzą, czy chcą iść na studia, czy chcą założyć własną firmę, czy chcą wyjechać z kraju, czy chcą tu zostać. Nikt tego w zasadzie już nie wie. A oni muszą odpowiedzieć wszyscy na te trudne pytania. Bardzo wiele, jak, zdarza mi się na targach karier na przykład pracować z młodymi ludźmi i wielu z nich zawsze odpowiadało, że bardzo rozważa na przykład pojechanie do Anglii. Wy wiecie, jaki problem psychiczny im robi Brexit?
My się martwimy firmami, zwolnieniami, a ci młodzi ludzie nagle nie wiedzą, po co są na studiach, bo oni tylko po to szli na trzyletnie studia, żeby kończyć system boloński już na wyspach. I w tym momencie oni słuchają o jakimś Brexicie, który robią ci dziwni dorośli. Dorośli też nie wiedzą, na czym polega Brexit, więc już tym bardziej szesnastolatek nie wie, na czym polega Brexit. Ten świat się zagęszcza, ale tym, co możemy stosować, by poradzić sobie z tym zagęszczeniem, by młodzi słuchali, moi drodzy, jest szczerość i szczerość w tym rozumieniu, jak nauczycielka potraktowała Tima Ferrissa, bohatera mojej anegdoty z początku. Co z tego, że ktoś jest młodszy, to nadal jest człowiek. Być może trochę mniej wie. Być może jeszcze nie odkrył, że trzeba samoczyn- samodzielnie płacić za czynsz. Być może jeszcze nie wie, jak drogie jest kupowanie chemii do domu, by nie było brudno. To są takie momenty, kiedy młody człowiek, który całe życie chciał być samodzielny, nagle odkrywa, że rodzice są strasznie fajni. Jak pierwszy raz jedzie do sklepu i odkrywa, ile kosztuje pełen koszyk chemii do, do, do domu, ile kosztuje żółty ser na kanapkę. Nagle rodzice są super. Ale mimo wszystko młody człowiek jest człowiekiem i najlepsze, co można zrobić, to jest rozmawiać z nim szczerze i jak równy z równym. Oni są mądrzejsi niż sądzimy. My wszyscy jesteśmy mądrzejsi niż sami sobie pozwalamy wierzyć. Jestem zachwycony właśnie warsztatem, który przed chwilą prowadziłem, bo ja mojemu nauczycielowi geografii odpowiedziałem, że nie umiem notować. Spytałem się tych dzieciaków teraz, szesnaście siedemnaście lat, czy znacie tą metodę? Oni wszyscy nie, no jasne, tylko tak się notuje. Kiedy to się stało? Kto im to powiedział? Nie wiem, na pewno nikt, na pewno nikt w szkole, bo to jest rzadkość, że nauczyciel pokazuje od początku, jak się notuje. Sami znaleźli? Możliwe, że sami znaleźli w internecie. Z jakim my niesamowitym pokoleniem mamy do czynienia, że oni mając problem szukają rozwiązań, a nie tylko i wyłącznie narzekają. Tak trzeba do nich podchodzić i trzeba szczerze im mówić, nie, nie, nie wykorzystasz tej nieszczęsnej delty. Najprawdopodobniej nigdy ci się nie przyda cała lista stolic krajów Afryki, zważywszy, że kraje w Afryki, odkąd ja skończyłem szkołę, się już trochę pozmieniały, więc jakby już jestem nieaktualny. Już pomijam to, że większość ludzi, jak idzie na studia, szczególnie ścisłe, to na piątym roku może w całości spalić notatki z pierwszego, bo się zmienił cały trend naukowy. Jak się to mówi młodym ludziom, nie trzeba ich okłamywać, nie trzeba im mówić, że życie jest łatwe. Nie jest, jak im się powie, jest trudne, ale ty totalnie dasz radę, bo my cię wyekwipujemy. To w tym momencie mamy w ogóle inną rozmowę. Mamy rozmowę jak dorosły z dorosłym. Dobrym pomysłem jest wobec tego działanie dwutorowe, czyli z jednej strony faktycznie mała chociaż próba wyjaśnienia, co jest fajnego w tym przedmiocie, inspiracji takiej bazowej, do której każdy przywykł, o której się mówi, żeby nauczyciel osobą reprezentował, której młodzi ludzie oczekują. To jest po prostu okej. Ale z drugiej strony bardzo fajnie by było mimo wszystko stosować szczerość i tłumaczyć, no nie wykorzystasz tej delty, ale matematyka to jest taki wysiłek dla mózgu, to jest jak siłownia, będziesz mądrzejszy. Bardzo chcesz być mądrzejszy, bo świat jest trudny i on nie będzie łatwiejszy. W takim razie, mając już minimalne poczucie, co możemy z tym wszystkim zrobić, moi drodzy, jak zadbać o konsekwencję w tym wszystkim? Bo my możemy przekazać ten sens, my możemy zainspirować ucznia, ojejku, stąd do tamtąd, naprawdę.
Ale proces nauki jest procesem. Nie bez powodu szkoła nie jest punktowa, szkoła nie trwa tygodnia, szkoła trwa dziesięć miesięcy w roku, szkoła trwa wiele lat. W jaki sposób zadbać o konsekwencje, z którą młodzi ludzie mają chyba największy problem, bo nawet jak się do czegoś zapalą, to to szybko minie, bo im ktoś jest młodszy, tym słomiany zapał silniejszy, co jest dosyć czytelne i dosyć proste w wyjaśnieniu psychologicznym, bo młody człowiek jeszcze nie wie, co lubi. Młody człowiek dopiero poznaje bodźce. Jest bardzo możliwe, że pierwszy raz w życiu pojedzie na koncert, pierwszy raz pójdzie do kina, pierwszy raz usłyszy o jakiejś nowej dziedzinie, która ją lub go rajcuje, wobec czego jest totalnie normalne, że skupienie i uwaga młodego człowieka zmienia się z taką prędkością, zmienia się błyskawicznie, bo musi. Każdy z nas tak miał. Im ktoś jest młodszy, tym jest bardziej zafascynowany wszystkim. Najbardziej to widać po zupełnie małych dzieciach, które mogą dostać najlepszą, najdroższą zabawkę za kilkaset złotych, po czym się ps, taką foliką po chipsach zrobi tak, a to dziecko jest nią zafascynowane trzysta razy bardziej, bo jeszcze nie widziało foliki po chipsach. Generalnie kupowanie drogich zabawek dziecku jest dziwne, słuchajcie. Można im kupić strasznie dużo folii aluminiowej i <laughs> będzie dokładnie ten sam efekt. A, <laughs> możliwe, że nie mam dzieci. <laughs> Bardzo jest ważne to, żeby oprócz tego, że my przekażemy ten sens, zbudujemy też system, w którym ten sens będzie mógł się realizować. I moi drodzy, bardzo dobrym pomysłem są z mojego doświadczenia i z tego, co na Uniwersytecie S W P S wielokrotnie a przerabiałem z różnymi profesorami i też jakby czytaliśmy i próbowaliśmy projektować badania w tym celu. Wieloetapowe projekty domowe są czymś, co ma niesamowicie dobry efekt. Pytanie, na ile może znaleźć miejsce w mm, podstawie programowej. Bardzo dobrym pomysłem jest robienie prac domowych, które będą nadbudowywać nad sobą. Od razu zaprojektować w, taki, w takim ciągu prace domowe w jakimś kwartale. No im dłuższy ten proces oczywiście, tym lepiej. A, I od razu powiedzieć, że to będzie wieloetapowe. Zbudujemy coś naprawdę wielkiego teraz w tym nurcie. Wszyscy wspólnie będziemy co tydzień dobudowywać cegiełki do dużego projektu. Czemu to jest fajne? Wszyscy uczniowie to zignorują. Przysięgam wam, używając kolokwialnego określenia, oni wszyscy to zleją. Po czym na trzecim etapie się zorientują, że potrzebują dwóch pierwszych. I jak zawalą noc, żeby to nadrobić, przy czwartym, piątym i szóstym będą się już czuli dobrze. Już pomijam, że tutaj troszeczkę taki tyci szantaż psychologiczny się odbywa, który jest bardzo skuteczny w edukacji. To fajne jest też to, że tym młodym ludziom i nie wiem, chyba każdemu z nas to przede wszystkim da poczucie dumy. Bo zrobiliśmy coś większego. Ja nigdy nie byłem dumny z małej pracy domowej, ale byłem strasznie dumny na przykład ze skończenia zbioru zadań. W każdym z nas to działa. Każdy z nas po jednym dniu w pracy nie jest specjalnie dumny, ale kiedy domkniemy wielki projekt i szef nas pochwali, to jest takie, możemy coś pokazać światu. Więc wydaje mi się, że praca domowa, którą po roku można pokazać światu, naprawdę dobrze działa. W kontekście dojrzałości też i traktowania uczniów, wydaje mi się, to jest kontrowersyjne, ale rzucam to tylko do, do, do Państwa uwagi i świadomości, żeby przemyśleć zmianę słownictwa, którego używamy w kontekście edukacji. Będę resztę życia pamiętał mojego nauczyciela historii z liceum, profesora Zasadnego, mianowicie on nie mówił nam nigdy referat. On nam zadawał pracę roczną.
I myśmy się czuli dojrzali i żeśmy czuli, że to jest poważne i że to nie jest żart. Referaty to były w podstawówce. Wydaje mi się dobrym pomysłem przemyślenie słownictwa, żeby nadać trochę większą rangę, więcej powagi ludziom, którzy zaraz będą dorośli, szczególnie w tych późniejszych etapach edukacji, bo tak jak referat dla dzieciaka w podstawówce jest w porządku, ale kiedy ja muszę robić referat mając osiemnaście lat, to się czuję cokolwiek, no jakby mi się nie chciało, tak nazywając rzeczy po imieniu. A mi się często nie chciało. Więc wydaje mi się, że to jest ciekawe rozwiązanie. W kontekście prac rocznych, tutaj y, można sobie zrobić zdjęcie lub przepisać, w kontekście prac rocznych, w kontekście długofalowych projektów, bardzo dobrym pomysłem będzie zaangażowanie również młodych ludzi do partycypacji. To jest akurat dosyć czytelny i stary trend. To są trzy aplikacje, które są darmowe i można na nich współtworzyć fiszki. To jest taka rzecz mała praktyczna, którą postanowiłem dorzucić do tej prezentacji, żebyście Państwo mogli rzucić okiem. Dobrym pomysłem będzie wspólne zaangażowanie, żeby sobie te fiszki ekipa sama robiła, albo wręcz wspólnie je generowała. Fajne, można to nazwać jako właśnie wieloetapowy projekt roczny. Można z takich fiszek stworzyć coś, co będzie nadbudowywane. No i co jest dosyć ważne, moi drodzy, to zaangażuje wszystkich. I wydaje mi się, że to jest największa różnica między edukacją taką, która angażuje młodych ludzi i nie. Jak my mówimy do trzydziestu osobnych dzieciaków w klasie, to to jest trzydzieści osobnych uwag, które musimy zdobyć. A jak my tę grupę w jakiś sposób połączymy, my w tym momencie tą uwagę mamy taką jedną, z którą korespondujemy, bo tworzy się społeczność, z którą rozmawiamy. Ja absolutnie byłem na początku dziwnie patrzony przez moich znajomych na studiach, potem już mniej, bo moi drodzy Państwo, ja na studiach i na pierwszych, i na drugich, jestem dzieckiem systemu bolońskiego, założyłem dosłownie w internecie na takiej aplikacji do organizowania grupy takiej zespołowej, do menedżowania zespołów, założyłem konta i normalnie menedżowałem, a używam tego słowa, jakby wpycham je w cudzysłów, menedżowałem moją grupą i każdy miał coś do dołożenia i myśmy działali trochę jak korporacyjna drużyna i każdy z nas miał o połowę mniej obowiązków, jak nie więcej, bo wszystkie czytania lektur odbywały się na etapy, każdy wrzucał swoje notatki, wszyscy mieli pełne notatki, mieliśmy wszyscy radykalnie wysoką średnią, głównie dzięki temu, że byliśmy leniwi. Ale najważniejsze było to, że nas bardzo lubili profesorowie i większość z nas potem jakby powiedziała nam to po skończonych tych studiach, że do nas się mówiło tak, jakbyśmy byli grupą, a nie bandą ludzi, którym się tu nie chce siedzieć. Więc wydaje mi się, że z tego doświadczenia można tutaj zaciągnąć. To również są aplikacje. Niestety chochlik wdarł nam się na ten slajd. Ostatnia aplikacja nazywa się Trello, a nie Trill. Z jakiegoś powodu Word uznał, że zamieni jedno nieistniejące słowo na drugie nieistniejące słowo. Ale moi drodzy Państwo, to są Asana, Basecamp i Trello. To są trzy darmowe aplikacje, na których można założyć taką grupę uczniom. I niech oni tam działają, można ich zachęcić. To jest darmowe. Załóżcie sobie grupę, wymieniajcie się notatkami. Niech każdy po tej lekcji, wszyscy dzisiaj notują i potem macie to sobie wrzucić. I niech nauczyciel tam nie wchodzi. Oni muszą mieć swój świat, jak wrzucą tam jakiegoś mema z nauczycielem, no to trudno, to też jest część tego zawodu, że trzeba być trochę wrogiem publicznym dla grupy dzieci, która się wtedy poczuje pewniej.
Generalnie warto też zaangażować, drodzy Państwo, obrazki. I to jest już taka, taki troszeczkę puenta i finał tego, jak mówić do młodych ludzi. A sami żartowaliśmy dzisiaj tuż przed organizacją. Ja, moi drodzy Państwo, odkryłem, że foldery na Windowsie można nazywać nie tylko literkami, ale też emoji. I strasznie mnie to bawi, bo mój komputer jest teraz cały w ikonkach emoji i generalnie ładnie wygląda. Faktycznie być może to coś świadczy o moim postępującym analfabetyzmie, ale mam nadzieję, że nie. Te obrazki naprawdę pełnią dobrą funkcję, bo są błyskawicznie szybko przyswajalne. Nie zastąpią nigdy definicji ani rozumienia, ale zastąpią doskonale fiszki lub przypominacze. Na przykład miałem na drugich studiach, na studiach psychologicznych na Uniwersytecie S W P S, jedną wykładowczynię, która nas zachęcała, byśmy robili memy z tego, co się dowiedzieliśmy na danych zajęciach. I powiem wam, że próba wymyślenia mema, który rozśmieszy całą grupę, a będzie poprawny psychologicznie, sprawiła, że ja przeryłem te notatki z taką uwagą, jakiej nigdy nie poświęciłem moim notatkom. Z drugiej strony, bardziej praktyczny przykład. Dobrym pomysłem naukowym może być założenie konta na Instagramie wspólnego dla klasy, żeby wszystkie dzieciaki z każdej kolejnej lekcji, jedna osoba z każdej lekcji ma przygotować pionową, graficzną notatkę, która będzie wrzucona jako tak zwane Instastory. Jest to rozwiązanie darmowe, a jest to zarazem rozwiązanie, które zaangażuje wszystkich, będzie nadbudowywane, będzie pracą w kategorii rocznej i będzie po prostu ciekawe, nie będzie długim, papierowym podręcznikiem. I moi drodzy Państwo, akt czwarty, czyli szybciutkie wnioski. Najważniejszą rzeczą dla młodego człowieka jest poczucie sensu, bo to kryzys sensu mamy teraz. Nie mamy kryzysu edukacyjnego, bo jeśli mówić, że dziś mamy kryzys edukacyjny, to mieliśmy kryzys edukacyjny zawsze. Wobec tego, jeśli szukamy czegoś, co jest dzisiaj trochę inne, dziś jest trochę inne to, że leży nam sens. I żeby mówić do młodego człowieka, by słuchał, musimy mówić tak, żeby widział w tym jakąś przyszłość, ścieżkę dla siebie. Po drugie, bardzo ważne jest to, pomimo tego sensu, żeby po ludzku inspirować. Bez tej inspiracji się nie uda, szczególnie, że młodzi ludzie trochę nie szanują wiedzy, bo wiedza jest za darmo. Ja w tym momencie mam komórkę, mam. Mam przy sobie komórkę i tam jest cała wiedza ze świata. Wobec czego, czemu ja mam, czemu ja mam po nią kiedykolwiek sięgnąć? Jakoś taką w książce bardziej. To trzeba pokochać, trzeba zainspirować. No i niestety młody odbiorca może choćby z powodu buntu nie bardzo mieć na to ochotę. Kolejnym elementem jest konsekwencja, czyli takie przedstawianie wiedzy, takie przedstawianie zagadnień, żeby dzieciaki w tym widziały, i mówię tutaj dzieciaki szeroko, bo to dotyczy też dwudziestotrzyletnich studentów, żeby młodzi ludzie widzieli w tym, że to się do czegoś składa. Nie ma nic gorszego niż zrobienie czegoś z osobna, ale jeśli te małe, osobne rzeczy składają się w pewną historię, nie bez powodu seriale przeżywają teraz rozkwit popularności. Uwielbiamy rzeczy, które łańc-, jako człowiek, psychologicznie jako ludzie uwielbiamy i nigdy nam się nie znudzi domykanie poznawcze bardzo długiego łańcucha, który ostatecznie będzie miał satysfakcjonujące zakończenie. No i bardzo ważne jest budowanie społeczności. To idzie trochę w sprzężeniu z tym, że mamy kryzys sensu. Mamy ogromny kryzys społeczności, ludzie się alienują od siebie, jest bardzo duży problem z zaufaniem. Psychologia szczególnie się tym interesuje pod kątem urbanistyki i planowania miast. Jakby planizm miejski pokazuje, że ludzie nie mają przyjaciół, mamy coraz mniej przyjaciół. Fajnie by było ludziom dać tych przyjaciół. Jak mamy taką strukturę dużą jak szkoła, dobrym pomysłem będzie wykorzystać ją nie tylko do przekazywania wiedzy. I ode mnie tyle. Dziękuję serdecznie.